Witam wszystkich bardzo serdecznie w poradniku do Stalker dwa. W tym odcinku powiem Wam, jak zdobyć osiągnięcie Stare dobre czasy oraz przywrócić tutaj temu statkowi, to tutaj jest nazwę Skadowsk, wcześniej on się nazywa Sułtan. A więc tak, jak będziecie tutaj już w Zatorze, Zaton, w Zatonie, w Zatonie robić misję, misję główną robicie do momentu, aż Wam się pojawią na bagnach cztery znaczniki, czyli tam będziecie musieli pogadać z takim przewodnikiem, nie będę Wam tutaj fabularnie wiadomo zdradzał. Pogadacie, pojawią Wam się te cztery znaczniki, to zamiast iść najpierw na bagna, wracamy tutaj do Sułtana i gadamy z babką, tam taka babka obsługuje. Gadamy z tą babką, bierzemy od niej misję i będziemy mieć misję, żeby zabić Brodacza i Sułtana. Wtedy jak będziemy mieć tą misję, idziemy tutaj na tego żurawia. Następnie wspinamy się na tego żurawia, zabijamy tam snajpera, ustawiamy radio. Tam przy okazji będziecie mieć właśnie tą legendarną broń, Pier*dolnik ona się nazywa, więc warto tą misję zrobić, zanim się pójdzie na bagna. I teraz tak, jak już będziecie tutaj, zabijecie tego snajpera, weźmiecie sobie ten pierdolnik i ustawicie radio. Pamiętajcie, żeby ustawić radio, to będziecie mogli podsłuchać wtedy sobie rozmowę sułtana z brodaczem. Patrzycie tutaj w to okno i tu będziecie widzieć sułtana i brodacza. Nie zabijacie ich zgodnie zlece- ze zleceniem, które macie, tylko czekacie, aż tutaj koło tego płotu pojawi się dwóch najemników. Jak oni się pojawią, zabijacie tych dwóch najemników, a następnie, ja wam tutaj zaznaczę, tutaj się pojawi dwóch najemników, zabijacie tych dwóch najemników, a następnie wychodzicie z żurawia i tutaj pojawi się jeszcze trzech najemników. Łącznie pięciu najemników jest. To są najemnicy właśnie tej babki. Gdybyśmy nie wykonali zadania, no to na tych najemników wysyła, żeby oni tutaj pozabijali tą, tego sułtana i brodacza, no i ich ekipę. Więc zabijacie tych najemników dwóch tu, tutaj tych trzech, schodzicie na dół żurawiem i idziecie tutaj pogadać z sułtanem i z brodaczem. No i wtedy jest koniec misji. Ja wam to pokażę też na filmiku, jak to wygląda. Chociaż myślę, że taki opis już części z was da już pełen obraz tego. Aczkolwiek pokażę wam tutaj na filmiku, jak to wygląda. A więc najpierw tak. Ja tutaj parę razy oczywiście ginę, bo to ja gram też na trudnym poziomie, ale to chcę wam cofnąć do miejsca, gdzie biorę tą misję od tej babki. A no teraz mi po... w sumie mogę się cofnąć, zrobimy tą misję. I czekaj na... <laughs> O, zobaczcie, tutaj grać. C K M to też nie moja bajka, nie, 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 nie lubię za bardzo C K M-ami grać. Tutaj bierzemy misję.
Ty kazała.
Tak.
Zanim pójdziemy oczywiście na te bagna, mówię, bierzemy tutaj tą misję.
Своє без...
І зро...
Поясно.
Przewiniemy sobie, żeby wam nie spoilerować. W każdym razie ona nam zleci zabicie, jak widzicie, to jest misja trzech kapitanów, zleci zabicie sułtana i brodacza. No i teraz tutaj idziemy, a na przeboleć, panie. Idziemy do tego miejsca.
Tą misję.
Najlepsza broń. Kurde, to jest tak... Dobra, tutaj można na chwilę zostawić. No dobre, no dobre, no dobre, zaraz mnie pokierujesz.
Wspinamy się
Wspinamy się na tego żurawia. Tutaj do góry załatwimy tutaj.
najpierw góry.
Ja tu jestem przygotowany do misji. Tak. Tutaj uważajcie, ja tutaj na przykład, tu jest pułapka w grze.
Nie. To jest najlepsza broń.
I nie jest w dodatku. Ona... Uruchomiłem, jak słyszeliście, pułapkę, ale to nie, nie szkodzi, jak pójdziecie do przodu, to zanim wybuchnie ten granat, to trzeba według...
Znaczy na razie najlepsza.
Teraz tak, zabijamy snajpera. Możemy sobie go oczywiście przeszukać. Teraz jak zabijemy tego snajpera, to tutaj macie... Albo dobra, zaraz w sumie...
No. Czy to jest losowe, czy...
No, zostawmy.
Czy nie lepiej?
Lepiej sprawdzić. Nie, zepsuty, dobra. Tutaj macie tą legendarną broń. Pierdolnik się nazywa. <laughs> Jeden z lepszych karabinów szturmowych w grze. Oczywiście to jest wariacja M czterysta szesnaście. Bardzo dobra broń. Dużo ludzi później z nią chodzi, jeżeli zrobiło tą misję. Polecam zrobić tą misję, bo misja po pierwsze jest fajna, a po drugie ta broń jest warta tego, żeby ją zrobić. No i jeszcze jest osiągnięcie. Naprawiacie radio. Trzeba naprawić radio, wtedy będziecie mogli podsłuchiwać Brodacza i Sułtana.
Ти за базаром слідкуй, борода. А то я добрий був, поки ти своїх людей не послав по моїм схронам ритися.
I teraz, jak zobaczycie sobie lunetą, to tutaj w tym oknie, w tym budynku będzie stał Brodacz i, i Sułtan. Ja już tam nie patrzę teraz, bo teraz robię już misję, właśnie bo ja ją powtarzam, bo wcześniej zrobiłem ją inaczej, zabiłem ich, ale potem sobie cofnąłem save'a i oczywiście chciałem to osiągnięcie, więc zrobiłem ją teraz zgodnie z tym. I tutaj się pojawi dwóch najemników przy tym płocie. I gdzie są ci dwaj?
Мені твої схрони не впали. Це ти взявся творити хрін знає що. Спочатку мій Скадовськ пригріб, а тепер з моїх людей тир влаштовуєш. З мене досить. Сильно Якщо не ти.
Przewińmy to, bo to sobie będziecie mogli sami przesłuchać.
Саме так. Нас, борода, яка хитра.
Jaśnie troszkę. Jeszcze trochę przewiniemy.
Укладемо угоду.
O, i oni tutaj się pojawiają przy tym płocie. Zabijacie ich. A tutaj teraz przewinę, bo ja tu parę razy ginę.
Nie wierzę w to. No, teraz będzie moment, gdy mi się to uda zrobić poprawnie. Więc tak, zabijam tych dwóch. Następnie schodzimy na dół. I tutaj trzech trzeba zabić jeszcze, nie? To też przewiniemy. Tu już możemy zostawić. No. Ten Rhino to jest dobry. No i jak widzicie, pokonaliśmy ich, wszystkich pięciu i teraz idziemy porozmawiać właśnie z Sułtanem i z Brodaczem. I osiągnięcie będzie nasze. Tutaj sobie przewiniemy, żeby wam nie spoilerować.
Город. Поперед.
Так, надо свої нички перевірити, чи не обчистив хто.
A i
Нікуди не відпливе.
I jak widzicie, stare dobre czasy. A i faktycznie teraz się osiągnięcie dostało.
Osiągnięcie wpada.
No i to właściwie tyle. Dzięki temu będziecie w stanie zrobić sobie to osiągnięcie i zdobyć naprawdę świetną broń. Myślę, że to jest spoko opcja, a jednocześnie no, będziecie mieć fajną broń przy tej wyprawie na bagna, nie? Warto tam wziąć lepszą broń, bo, no bo jest tam dość, dość trudnawo, jak się gra na trudnym zwłaszcza. No i dobra, dzięki, tyle w tym poradniku. Do usłyszonka, hejo.